Witam serdecznie. Jesteśmy na pasiece, słuchajcie. Chłodno jest jak cholera. Już ta trawa się robi taka, jaka się robi, nie? Mam tu jeszcze trochę cukru w tej bańce. Zrobiłem pszczołom ten basen. Słuchajcie, no co chciałem powiedzieć i tak jakby zaznaczyć, tak? Robiąc coś takiego, nie? Musimy mieć po pierwsze pewność, że mamy tylko i wyłącznie nasze pszczoły. Tak, że wokół nie ma żadnych innych pszczół. Tak, w promieniu iluś tam kilometrów. Nie możemy też zrobić czegoś takiego, że postawimy wiadro, do środka włożymy słomy i jest ok. Nie. <clears throat> To jest za mała przestrzeń i te pszczoły po prostu zaczną się zażądlać, zgryzać. One się zamęczą tym, że pomiędzy sobą będą się przecierać. To też nie jest dobrze. Nie? Dlatego daję moim pszczołom jak największe te pole manewru. Po prostu użyłem taką wanienkę, na śmietniku ją kiedyś zdobyliśmy. Nie? Więc to nie jest żaden hit, słuchajcie, naprawdę. No i dobra. Mam. Tak, żeby wam pokazać. Fajnie. O, będzie, nie? Będzie. Słuchajcie, no mam, nazbierałem prawie całe wiadro liści od wierzby. Liści od wierzby, od iwy i od białej. Ja wiem, że to jest trochę późno, ale to nic. Chodzi mi o... O co? Chodzi mi o zawartość salicyny, czyli odpowiednik naszej aspiryny. Ma to za zadanie niby właśnie y, tą nosemozę, tak? Ja wiem, że jakbym dawał pszczołom w tej chwili tam słoikowo i w ogóle, to one średnio biorą. Tam w tej chwili można słoik włożyć, nawet litrowy, one będą go brały bardzo mizernie, bo one są bardzo przylane. A stąd zawsze coś się poliżą. Nie? Wydaje mi się, że już po tych dwóch, trzech dniach bytowania tutaj pszczół na tym, one są już praktycznie wszystkie nauczone, te ule latać tutaj, więc te pszczoły się przeliżą. To śmierdzi czosnkiem na odległość. Nie? Ja zauważyłem, że ten czosnek, który był w kawałkach taki, a był nasiąknięty cukrem, to po prostu one ten miąższ czosnku też wyżarły. Też go zeżarły. Nie? Więc jest dobrze. Dobra, słuchajcie. Ja to po prostu tym tłuczkiem rozwaliłem, nie? Z małą ilością wody, że nie chlapało po twarzy. Później rękoma, tak jak pranie, jak pranie, jak pranie. Nie? Żeby jak najwięcej tego soku wyszło z tych liści. Teraz ja wiem, że tu już jest kicha. Najwięcej salicyny mają pędy w momencie, kiedy są kwiatostany na wierzbach. Wtedy jest najwięcej. Dolewam tutaj mojego syropu. Doleję tego mojego syropu.
I właściwie one sporo cukru zeżrą w tym roku przez dwór. Że z dworzu. Dam tego syropu dużo, bo tutaj dużo wody nalałem. Tak. Na tyle rodzin to słuchajcie, naprawdę to nie jest niedużo. Po tym, po tym wszystkim, na przykład jak przyszły weekend pójdziemy do jakiegoś wybiórczego ulika zobaczyć, nie? Jak się zakarmiły, to zobaczycie, jakie będą zabite. Ja kiedyś robiłem coś takiego w Strzelcach, ale dużo pszczół się zlatywało skądś tam. Więc sobie po czasie odpuściłem. Teraz przemieszam tą wodę z tym wszystkim, z tymi liściorami, z tym cukrem. Z tego względu, że one te liście później bardzo ładnie wszystko wyliżą. Wszystko, co te liście puściły sok, to to będzie wyżarte. Tam, gdzie liść jest gdzieś nadłamany, dostał cukru, to on będzie tam, nie? Tak. Te komórki liściowe będą, tak, będą wylizane na maksa, więc ta zawartość tego liścia będzie, nie? Będzie. Teraz się, mam jeszcze trochę słomy, więc się nie martwię. Dlaczego tutaj dolejemy trochę słomy. Tu są też liście w tej berbeluszce, więc to nie będzie tak źle. Tu nie mam zbytnio jakichś tych pszczół trochę przegarnąć. No ale wleję z tej strony, widzę, że jest mniej, bo jest basenik z cukru. W razie czego jakaś pszczoła zacznie pływać, to ona sobie usiądzie na tym. Ogólnie prawda jest taka, że w tym roku nie potopiły mi się pszczoły nigdzie, nie miałem takich przygód. Tak, mam to te wiaderka z tą słomą i tak dalej, wszystko jest baja. W tym roku naprawdę. W tym roku naprawdę karmienie idzie bardzo poprawnie. Fakt, że w takie coś jak tutaj, to pierwszy raz się to bawię. To, to, to nie jest żadne profesjonalne to, co teraz robimy. Bo jeśli na przykład na pasiece bym wiedział, że jest jakiś syf, że rzeczywiście jest wapienna, tak jak myślałem, nie? To by było gorzej. To by było o wiele, wiele gorzej. Dobra. Wleję ten mój syrop. O. Z tym wszystkim. Nie? Tu jeszcze dam im, o, niech se liżą bokiem wiaderko, bokiem. Tak, żeby one mogły sobie po nim wyjść. Musi leżeć bokiem. No nie? No i dobra, te liście tutaj trochę podrzucę tu. O, żeby one mogły sobie po nich chodzić. Ja widzę, że te pszczoły nie są głupie, one ogarniają doskonale, co tu się dzieje i się w ogóle nie topią. Nie? Tak, i one teraz będą wybierać to. Ten gnój z tych liści. I niech wybierają, nie? I to jest to wszystko. Tu jeszcze mam tego syropu troszeczkę, więc tak, mogę jeszcze zastosować jakieś inne tutaj. Prawdopodobnie po prostu tego syropu jeszcze trochę mam, więc troszeczkę na taką jeszcze jedną dolewkę, jak przed chwilą zrobiłem. Więc no, tu mogę zwyczajnie nazbierać tych chaszczy jak popadnie, utłuc i im dać. One te mikro, makroelementy, wszystko, nie? Wciągną do tych uli i to dla pszczół będzie troszeczkę jakby lepiej. Ja nie wiem, czy to jest dobrze takie coś.
Ale widzę, że tym pszczołom się nic nie dzieje. Najważniejsza jest ta powierzchnia, którą stworzymy. Ta powierzchnia, wtedy te pszczoły pomiędzy sobą się nie zgryzają, nie zażądlają. Nie? Nie robią walk. To jest bardzo ważne. Tak. No i wsio. I te moje pszczoły, tam jest pasieka, nie wiem, jakby policzył to z pięćdziesiąt kroków. Nie? No i po prostu widać, nie, że jest ścieżka lotu pszczół. W tamtą i w tą, w tamtą i w tą. Już od rana chłodno, słuchajcie, a one tutaj, nie? Walczą, więc jest okej. Jest okej. Nie? Pszczoły sobie będą lizać, to jest sporo, naprawdę to jest sporo żarcia. Yy, wiem, że wokół raczej nie mam żadnych pszczół, więc jest wszystko w porządku. No nie? Więc to będą tylko pobierać w rzeczywistości moje pszczoły. Stoi koziołek. Wyżera sobie trawkę. Tak, robią tajfun. Tu wyczyściły, za chwilę znowu coś tu wejdą pszczoły. Ja tu non stop sprzątam, a tu bajzel jest i tak. No, tak jest z pszczołami, nie? No dobra. Możemy zrobić szybki spacerek po pasiece i uciekam zaraz do ogrodu. Już jest ósma trzydzieści. Mm. Już jest ósma trzydzieści, słuchajcie. Pszczoły widać na wylotkach, że gdzieś po coś pojedyncze pszczoły latają, więc to jest najprawdopodobniej ten, ta miska, no bo co innego, tak? Ja widzę, że ta miska tutaj je tak pobudza do akcji, że pszczoły... Do tamtego ulika musimy zajrzeć, zobaczyć, co się stało, bo one bardzo szybko się zakarmiły, bardzo szybko zniknął też czerw. Muszę zobaczyć, ile tam pszczół jest, bo coś, coś słabo, coś słabo te pszczoły. To chyba takie najsłabsze pszczoły, co ja widzę, że po tym wylotku tak jakieś, nie? Że coś z nimi jest. O, te też próbują zakitować wylotek, widać jak robią ścianę. Więc można zaraz wziąć gąbkę i im po prostu zmniejszyć wylotek, no bo one takie, tak, one taki zrobią, tak? To nie jest jakaś kwestia, o, tak można powiedzmy sobie, niech sobie stoi. To nie jest jakaś kwestia choroby, słuchajcie. To nie jest jakaś kwestia choroby, tylko po prostu trzeba im zmniejszyć wylotek, no nie? O ile. I to będzie ok. Nie? I im teraz tak jak zapchnę ten wylotek, to go zapchnę tu. O. O. I tu już tam, gdzie miały kitowane, to sobie już zmniejszyły, tak? To powinno, uważam, im starczyć. Nie? Tak. I one już sobie w tym momencie mają zmniejszony wylotek. Nie? I prawdopodobnie uważam, że no, no chcą mieć mniejszy. Chcą mieć mniejszy, tak? Nie wszystkie tak robią. Oczywiście silne rodziny sobie tam mało co kitują, ale też potrafią przecież przykitować, że no, wielokrotnie jak w październiku chciałem gdzieś włożyć, że Tabletkę gdzieś włożyć, to, to było ciężko, nie? Na tym sitku. Bo to po prostu było pokitowane te wylotki. No. No i okej, ten ulik mi się coś nie podoba. Słabo, bardzo, bardzo słabo pszczoły w nim. Ale na początku mi się podobały, bo bardzo szybko się zakarmiły, tak ten i w ogóle. Trzeba zobaczyć, trzeba zobaczyć do tych pszczół. Bo one może po prostu, no, takie wyszły, nie? Do dupy pszczoły tam. Tak jak każdy myśli, że porobi tych rodzin i to wszystko jest baja, to nieprawda. Niektóre po prostu pszczoły wyjdą takie, że one się do niczego nie nadają po prostu, no. Zawsze wychodzą trochę inne pszczoły, różne pszczoły i tak dalej. No a ten kto patrzy na te wylotki, może gdzieś tu, gdzieś to zmniejszyć. Jak chcą same kitować na ten okres teraz, można im coś zmniejszyć. Na zimę osobiście uważam, że no otworzyć, nie? Otworzyć na maks. Otworzyć na maks. No i dobra, no to słuchajcie, to by było to wszystko. Jeśli chodzi o pszczoły, pędzę do ogrodu. Jeszcze tu mam rozchodniki, muszę wykopać coś, żeby było do sadzenia. I życzę wszystkim miłego dnia i miłej zabawy z pszczołami e, w ten dzisiejszy dzień. Moje już robią... Są, wiem, że w ulach jest zakarmienie już na cacy, nie? Że tu już nawet wkładając wiaderka, za dużo, ja, no, może niektóry ul by się gdzieś zdarzył, że rzeczywiście, nie? No ale jeśli coś w tej chwili po moich karmieniach nie jest zakarmione porządnie, to te pszczoły też są do dupy i nie można się nad nimi spuszczać. Jeśli na przykład gdzieś mi się zdarzy, teraz by zdarzyła rodzinka, że ja zakarmiłem, a to wszystko jest do bani, nie? No to takie pszczoły się po prostu nie nadają, nie? Więc można je od razu pominąć w naszym całym pasiekowaniu i je po prostu w cholerę roztrzepać, połączyć. No i wsio. Tak. Pszczoły są ogólnie zakarmione i teraz tylko tą michę sobie będą wyżerać, nie? Wyżrą ją, podzielą się nią wszystkie, te co będą chciały więcej, to sobie ponoszą może więcej, no różnie, nie? Pszczoły to będą nosić tak z pola do upadłego, nie? Tutaj plaster dorobią, a będą nosić z pola. Tak, ta micha też się tak podjarała, że na przykład tam u góry, u babci, kiedy się przejdziemy, jest bardzo dużo różnych takich roślin ogrodowych. To one na wszystko dosłownie latają i noszą także pyłek, bo mobilizuje je to, nie? Ta micha tam. Tylko właśnie trzeba się upewnić, że wokół nie ma pszczół, które będą nalatywać, nie? Ja widzę, że tu jest tylko ścieżka moich pszczół. Gdyby na przykład pszczoły stały tam gdzieś za drzewami, to bym widział, że druga ścieżka pszczół gdzieś się robi w tamtą stronę, nie? Że gdzieś tam pszczoły pędzą, nie? To nawet po tych lotnych pszczołach, które teraz by robiły ścieżkę, ja bym dolazł do tych uli gdzieś. No nie? Więc to tak jest. Więc to tak jest. No i to by było to wszystko i życzę miłego dnia i miłej pracy z pszczołami już pod koniec września.